W styczniu większość naszych świadczeniobiorców, emerytów i rencistów Zakładu Ubezpieczeń Społecznych może się spodziewać nieco większego przelewu czy przekazu pieniężnego ze swoim świadczeniem ZUS. I nie jest to błąd. Wynika to ze zmian podatkowych, które wchodzą w życie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Chodzi tutaj między innymi o większą kwotę wolną od podatku i o to, że składka zdrowotna nie będzie już pomniejszała zaliczki na podatek dochodowy. Skutkiem będzie to, że około dziewięćdziesiąt pięć procent naszych emerytów i rencistów będzie pobierało od stycznia nieco wyższe świadczenia w kwocie netto, czyli na rękę. Chodzi tutaj o grupę osób, która pobiera świadczenia w wysokości od około czterystu osiemdziesięciu trzech złotych brutto miesięcznie do około czterech tysięcy dziewięciuset dwudziestu złotych brutto miesięcznie.